Joel!
Mm, dobra. A, dobra, chyba już pamiętam. Tak, tak. To było... Może zeskoczyć z jakiejś niskiej y, wysokości czy coś. Dobra, kartka. Mm. Nic nie ma. Nie no, że... Ja bym właśnie spróbował zeskoczyć, ale to... Mm.
W nogi! O kurwa!
Co jest?
Tylko spokojnie.
Co my tu kurwa robimy? Kogo obchodzi ten staruch i jakaś gówniara?
Im szybciej ich znajdziemy, tym szybciej się stąd zwiniemy. Przeszukajcie wszystkie zakamarki.
Rozejrzę się tutaj.
Poszukaj z drugiej strony.
Jedną strzałę mamy? Kurde.
Jedną strzałą. Dobra. Na szczęście mamy, kurde, jakąkolwiek nową broń. Jakąkolwiek nową. Tam gdzieś chodził. O, butelka, dobra, to weźmy. O, dobra, dobra. Jest, jest, jest. Tam był.
O mój Boże.
To był chyba w ogóle ten trzeci, bo ich było trzech. Bo jeden... Bo weszło tutaj do środka, a trzeci był tam na, na zewnątrz, czyli to musiał być ten trzeci. Jak na razie to go...
Nic tu kurwa nie ma.
Może za ścianą jest. No, za ścianą był.
Dobra, muszę iść po Joela.
Ale w końcu pojawili się
Szukają okazji, to ją znajdą.
ci inni przeciwnicy.
Wrócę do Joela, opatrzę go i spierdalam stąd.
I pewnie musimy pójść w tą, tą samą drogą, co oni przyszli. Czyli tam za tego sklepu.
No i tutaj. Tu nic nie ma oczywiście. Eventy, no tak. Vibe Poppy Playtime. Pierwszego chapteru. A za krwią trzeba iść.
I co teraz? O kurwa, nienawidzę ich.
Zainfekowani.
No. Właśnie ja też to zauważyłem. Oni są cały czas tam wychodzą.
Jesteście. No i jak tam? Pełno tu zainfekowanych.
Aha.
Hej, masz coś?
Oni... Oni nas widzieli na sto procent.
Nie jest dobrze.
Dobra, musimy teraz odzyskać te strzały. Jest i ostatni. Dobra, trzeba odzyskać tylko strzały. No i będzie git. Aha, max. No ale to pewnie przez to, że nie poulepszaliśmy. W sumie jeszcze nawet nie było takiej opcji, żeby cokolwiek ulepszać, jakąkolwiek broń.
Dobra, to już gdzieś musi być blisko. Bo... Oho, jest światło. Hmm. Tu nie... Aha, tam, dobra. A nie. Nie. Ej, to może po prostu ta furtka jest do otwarcia czy coś?
O nie. Muszę to obejść.
Obejść. Serio?
Okej.
Okej, no tak, jesteśmy już bliziutko, bo tam jest ten e, helikopter, więc... Aha, zarażeni są.
Co to było?
Ej, przecież...
Skąd wiadomo, że oni tu są? Znaleźliśmy ślady tropów prowadzących do tego miejsca. Na pewno tu są. Może już nie żyją.
A nie, jednak trzeba było ich powybijać trochę.
To chcę, kurwa, zobaczyć ich ciała.
No dobra.
Dobra, szafka. A. No i git, nożyczki mamy wymaksowane, więc jedno już jest z głowy. Ej, w sumie nie trzeba go pokonywać, bo można przecież szybko uciec. Dobra, no to teraz jesteś trochę w słabej sytuacji jesteśmy. Nie no, z łuku nie wiem, no. Bo łuk przecież jak się ma ten najlepszy cel, to on przecież nie jest aż tak... To on trochę jednak traci tą celność. A wtedy zadaje też najwięcej, więc to też takie, taka dobra broń nie jest. No gdzieś było właśnie go słychać. Bo tylko można go walnąć w łeb. Max ammo do pistoletu. Okej, dobra. Serio, tam jest jeszcze jeden.
No i po bólu.
W ogóle skąd oni się teraz tutaj niby wzięli? Dobra. No to jest jedyne w sumie przejście, więc musielibyśmy tam pójść i tak.
Ej, słyszę tego jebanego konia za drzwiami. Pomóż mi otworzyć. Spoko, otworzymy drzwi, a wy szukajcie nas. Nie możemy dać się zaskoczyć.
Pistolet trzeba najpierw.
Wy tam rozdzielić się!
Aha, dobra, nie wiem pojęcia jak w ogóle my go przez to trafiliśmy.
Nic tu nie znalazłem! Tu też!
Miał ammo do łuku.
W mordę!
Jest.
Widzę ją! Teraz się mam! Nigdzie nie... O kurwa! Pieprzę to! Hej, tu jest!
Tam jest ustawione. Za nami. Jest, dobra.
I tak to jest.
E, to było tu.
Dobra, Joel. Spróbujmy.
Tutaj, przy drzwiach! Przyszpililiśmy ją! Teraz ją wykończ!
Pierdolcie się! Dobra. Chcecie się bawić?
Nie zgubcie jej!
Mołotow.
Hej, tam jest! Zapłaćcie! Mam cię! Nigdzie nie uciekł.
Dobra, nowa broń. No i git, to jest to. O nie, mamy loa, mamy loa. Dobra, musimy uciekać. Kurna, mamy loa.
Nie. Dobra, ej, w sumie... Ej, strzelało do nas nadal. To w ogóle... To my ich przypadkiem nie powybijaliśmy?
Dosyć. Jeśli ktoś tu jeszcze jest, lepiej, żeby do mnie nie startował! Bo skończę jak reszta! Słyszeliście? Tak? No. Musisz żyć, Joel.